W tym największego lądowego drapieżnika, samca baribala. Brutus właśnie się obudził po pięciu miesiącach zimowego snu i zabiłby za pyszną, soczystą przekąskę. Bogata w białko ikra śledzia idealnie się nadaje. Pierwszy tegoroczny posiłek król lasu zawdzięcza łaskawości Pacyfiku. Jego dary pozwalają miejscowym mieszkańcom spokojnie się mnożyć. Nadciąga kolejne pokolenie mieszkańców wyspy Vancouver.